Sól służy nam głównie do przyprawiania jedzenia, ale ma wiele innych zastosowań poza gotowaniem. Subskrybuj po więcej porad. Chroni olej przed pryskaniem. Po podgrzaniu oleju na patelni dodaj trochę soli. W ten sposób ograniczysz rozpryskiwanie podczas smażenia mięsa czy ryb. Usuń uporczywe zapachy żywności z rąk. Masz do czynienia z czosnkiem, cebulą i rybami? Jeśli po gotowanie twoje dłonie nie pachną najlepiej, przemyj je solą. Jajka łatwe do obrania. Czy wiesz, że jajka gotowane w lekko osolonej wodzie łatwiej się obierają? Wypróbuj następnym razem, przy gotowaniu jajek, ubierzesz je w mgnieniu oka. Usuń plamę z trawy. Nie wydawaj pieniędzy na drogie produkty do prania. Wszystko, czego potrzebujesz, aby je usunąć, to cytryna i sól. Zacznij od wyciśnięcia soku z cytryny na plamę, a następnie posyp obficie warstwą soli. Pocieraj plamę i powinna zniknąć. Sól na ból gardła. Prawdopodobnie już to znasz, ale sól bardzo dobrze zmniejsza obrzęki śluz. Może także pomóc wypłukać substancje drażniące i bakterie, które powodują ból gardła. Następnym razem, gdy obudzisz się z bólem gardła, wsyp łyżeczkę soli kuchennej do małej szklanki wody i płucz gardło przez trzydzieści sekund, aby złagodzić ból. Przetestuj świeżość jaj. Masz wątpliwe jajko? Dodaj dwie łyżeczki soli do szklanki wody i wrzuć jajko. Jeśli jest świeże, będzie się unosić, a jeśli jest złe, opadnie na sam dół. Chroni okna przed mrozem. Aby zapobiec gromadzeniu się szronu na szybach w domu i samochodzie, zanurz gąbkę w słonej wodzie i przeprowadź ją po wewnętrznej i zewnętrznej stronie szyby, a następnie wytrzyj do sucha miękką ściereczką. Dezodoryzuj deski do krojenia. Kuchenne deski gromadzą intensywne zapachy. Na szczęście zatarcie soli cytryną na desce załatwi sprawę. Pozbądź się uporczywych plam z potu. Żółte plamy potu są niezwykle trudne do usunięcia. Sól to świetny naturalny sposób na ich usunięcie. Rozpuść pięć łyżek soli w litrze gorącej wody. Za pomocą gąbki nałóż roztwór na plamy i delikatnie wcieraj, aż plama zacznie znikać. Kto wiedział, że sól jest tak przydatna? Jakie znasz inne zastosowania? Daj znać w komentarzach poniżej. Subskrybuj i poznaj inne skuteczne porady. Co sądzisz o filmiku? Proszę zostaw komentarz i łapkę w górę, jeśli się podobało.